Siemano wszystkim, witam was bardzo serdecznie, jestem Forfit, a to kolejny odcinek ze Stumble Guys. Słuchajcie, pojawił się nowy event MrBeast Olympiad, jeszcze 4 dni do końca, więc chwilę możecie pograć. I to jest bardzo fajny sposób na to, żeby nawbijać sobie koronki. Jak widzicie, u mnie już jest 445, więc cały czas idziemy do góry. Zobaczmy w ogóle, co w tym evencie jest do wygrania tak naprawdę. Mamy oczywiście Beast Bucksy, złotego Mr. Beasta na pierwszym levelu. Wystarczy tylko wejść do gry i poczekać, aż się skończy runda i już macie wystarczającą ilość medali, żeby odebrać sobie złotego Mr. Beasta, więc to musicie na pewno odebrać. Dodatkowo oczywiście klejnoty, oczywiście tokeny różnych postaci, również tokeny do otwierania specjalnego koła, które będzie na następnym odcinku. No i jesteśmy tak naprawdę na ostatniej gierce najprawdopodobniej, bo zostało nam zaledwie 90 punktów do wbicia, żeby już odebrać ostatni poziom, czyli kolejnego żetona i oczywiście 50 gemów. Mam nadzieję, że mi się trafi mapa, której jeszcze wcześniej nie było, czyli krabowa. Więc klikamy play i zobaczymy, jak będzie wyglądała rozgrywka. Ok, Mr. Beast Warehouse, więc tą mapę już na pewno znacie. Czasami się pojawia rzeczywiście, więc lecimy z tą mapką. Ja bym chciał jeszcze od was prosić w sumie, bo dzisiaj gramy tym szkieletem z nagród turniejowych. No chyba sprzed miesiąca jakoś. Jeżeli chcielibyście zobaczyć jakiegoś skina, to wystarczy napisać komentarz, z jakim skinem mam nagrać kolejny odcinek w Stumble Guys. To zostawiam dla was do zadecydowania. Jeżeli będzie kilka skinów podanych, to ta, która najwięcej albo lajków, albo pojedynczych komentarzy otrzyma. Piłka. Pięknie, ale idealnie wyszło, powiem wam szczerze. Świetnie się wgrałem czasowo. No i pierwsze miejsce chyba będzie nasze, nie? Bang. Szybkie zwycięstwo. No i super, trafiła nam się Crab's Landing, czyli nowa mapa. Są dwa sposoby na to, żeby w miarę szybko ją przejść. Ja wam pokażę ten bezpieczniejszy chyba. Piłeczka już się pojawiła. Oj, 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 tutaj wyleciałem lekko, ale to nic. Tutaj chyba poczekamy sobie. Uważajcie na te małe kraby, one lubią czasami uderzyć. Tu lepiej poczekać sobie na środeczku. I tu idealnie akurat ten krab się podniesie i ten obniży, więc jesteśmy na mecie. Swoją drogą, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, a wam się podoba materiał, to zostawcie lajka. Oczywiście, jeżeli tego nie robicie, to subskrypcja. No i oczywiście komentarz, żeby chociażby napisać, jakiego skina mam wykorzystać w następnym odcinku.
Ohoho, Laser Tracer na finałowej mapie. No, zobaczymy. Mam lekkie obawy, że mogę tego nie wygrać, bo czasami zdarza mi się jakiś taki głupi, głupi skok, głupi slajd zrobić, wpadając w lasery. Oj, oj, i właśnie to jest ten moment. To jest ten moment, gdzie za dużo się bawię i jest to bardzo ryzykowne. A nie zawsze jestem w stanie się wyratować z takiego potrzasku laserowego. No zobaczmy, zobaczmy. Na razie nikt nie odpadł. Jeszcze wszyscy są w grze. 7 osób musi odpaść. Okej, okej. Jest w porządku, jest w porządku. Obawiam się trochę tego, że jeszcze nikt nie odpadł. To jest teraz bardzo duże ryzyko tego, żeby po prostu dostać jakiegoś hita od kogoś. O, tak jak teraz. Dostałem właśnie od banana. Ajajaj, milimetry zabrakły. No nic. Dobra, no to zobaczmy. Zagram jeszcze jedną gierkę. Mam nadzieję, że trafi mi się jakieś inne mapki, bo w sumie fajne jest map pool na tym trybie. Klikam leave. Zobaczymy, czy udało nam się wbić wystarczającą ilość punktów. Nie, czyli musimy zagrać jeszcze jedną giereczkę. Klikam play i może nam się trafi coś ciekawego, co już dawno nie widziałem, tak szczerze mówiąc. No. Okej, znowu tryb z krabami. Zobaczymy, czy tym razem mi się uda troszeczkę szybciej to zrobić. Najważniejsze jest to... Oho, lipka. Dobra. Dobra, nadrobione, nadrobione. Tutaj trzeba fajnie sobie skracać trochę czasu. Woda się podnosi, więc poczekajmy chwilkę, poczekajmy chwilkę. I teraz możemy lecieć. Na piłce jest, powiem wam szczerze, piłka tutaj jest strasznym wybawieniem. No i drugi, czy tam trzeci nawet bym powiedział. Ale udało się. No i właśnie o tym mówiłem, Burrito Bonanza, proszę bardzo. Mamy fajną mapkę, którą raczej się często nie gra, więc zobaczymy, jak nam teraz pójdzie. Najlepiej tutaj na lewo polecieć, jak to burrito spada. Dokładnie tak. I teraz piłka. Super. I można by było w sumie tymi frytkami lecieć, ale uważam... Ojej, ale pech. No dobra, jeszcze raz. To lecimy frytkami. Dobra, dobra, jest git, jest git.
Dobra, szybko uciekamy. Tosty, tosty, kule ognia. Rozgrzane serowe tosty. Są takie grzanki serowe. Dobra. Obok ogórka. No i teraz lecimy tu. I to jest tak, że musimy sobie tędy polecieć. Pyk i piłeczka oczywiście jak zwykle pomaga. Bardzo, bardzo fajnie. Okej, Botbaszek oczywiście na finale. Zobaczymy, przetestujemy taktykę, którą w sumie ostatnio stosujecie wy również na live'ach. Swoją drogą zapraszam. Codziennie, na ten moment codziennie o 18 jest live zarówno na YouTubie, jak i na TikToku. Link na przykład do TikToka czy do Discorda jest w opisie. Zapraszam również na Discordzika. Okej. Na razie trzymamy środeczka, póki jeszcze jest spokój. Jak już będą trzy TT lawowe strumienie, to wtedy będziemy się stosować do pewnej taktyki. Taktyka polega na tym, że będziemy używać tauntów. Oj, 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 dobra, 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 dobra. Jest w porządku, jest w porządku. Mam ją pod L2 zbindowaną na padzie. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało. Na razie jest w porządku, na razie jest w porządku. I mamy 3. Dobra, teraz stosujemy taktykę. Na razie nie potrzebujemy, możemy sobie po prostu przeskakiwać, ale jak będziemy widzieli zagrożenie... Okej, nie zdążyliśmy zastosować tej <laughs> taktyki. No dobra, okej, wygraliśmy. Bardzo szybko, jak mówiłem, koronki łatwo się tutaj zdobywa. Wystarczy jakby przez swoją głupotę nie popełniać błędów. No i zobaczmy. Oczywiście odbieramy ostatnią nagrodę. Mamy complete Mr. Beast Olympiad. Superancko. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!